Dobra. No to, no to jedziemy w takim razie. Drugi wyścig na torze Niveles w Belgii. Także...
Dobrze, że mówić, bo ja nie wiem, bo ja nie wiem, co to za tor.
Jo, no to serwus w takim razie. Ostatni przystanek przed, przed brytyjskim tournée.
Cześć.
O nie.
Tak, tak, startuję, startujemy.
Jo. Łe! <laughs> Restart! <laughs>
Restart, restart, lagi, lagi, lagi.
Jo, lagi?
Nie, <laughs>
Ja, dobra.
Eee, czy
specjalnie, wiesz.
<laughs>
wy chcecie mi powiedzieć, że daliście się kurde nabrać na te światła?
Nie, po prostu puściłem za szybko kontrolę startu, po prostu, żem się trochę, no...
Ja już myślałem, że Truska, już myślałem, że Truskawa dało się nabrać na światła, bo tam czterech, czterech czerwonych już się zielony zaczęło świecić.
<laughs> Schrzaniłem trochę. No nie, no bo to... Przy spam mieliśmy mały problem przy pierwszym wyścigu, bo tam mieliśmy automatyczne drive-thru. Przy drugim wyścigu już nie, ale przy pierwszym mieliśmy ten problem.
Tak, bo żeśmy byli z jednej strony za bardzo wychyleni.
Jo. Dobra. Dobry start.
Kurde, jak tu jechać?
Eh, dryblować trzeba. Dryblasem trzeba być.
Jo, jo, tu, dobra. Nie ma co odpisywać.
No nie. Te, teraz musisz się skupić. Później będziesz odpisywał.
Prawda.
Musimy...
Blok, idź sobie.
Mhm. O, dymek.
Aha.
Ktoś tam oponę przygrzał.
Ja. A u mnie M P D pokazuje, u mnie w ogóle pokazywało, że M P D cały czas był box.
A.
Bo ja późno wyjeżdżam, wiesz? <laughs> Dbam o temperaturę opon.
Jo. No ale teraz opony są zimne, to po co je oszczędzać? O, widziałem.
Uj! Dobra.
O, Patryk też troszkę wyleciał.
Właśnie po to.
Uważaj, pa Maciek.
Dobra.
No już wiem, czemu ja nie byłem jakimś
O, ależ tutaj agresywnie Hülkenberg tutaj.
mistrzem tego moda.
Dawaj, bierz ich tam, Patryk, z prawej.
Staram się. Tamten Patryk też niech mierzy. Ło,
Jedzie, jedzie.
Co to...
kontakt.
Co to zarówno osiągi, jak i tak te boty są przecież.
Na prostych są szybsze, ale w zakrętach my jesteśmy szybsi.
No. Daliśmy na, ma na maksymalny poziom, nie? Te boty są ustawione.
Jo. A i tak są wolniejsze w sumie. Zwłaszcza w tych szykanach są, dużo tracą.
Prawda.
A bo to M P D mnie wyprzedza, ja się zastanawiam, to mi się...
<laughs>
Mhm.
Dawaj tunel, mam. Znaczy tobie daję.
Jak ja to się...
All right, that was a one forty-five point eight nine.
Ja to się za chwilę wywalę, to a nie tunel będzie.
A tam.
Damy
Nie.
Aj tam Wojtek nie marudź.
radę.
Aha, bo ja nie znam tych hamulców.
Jo.
Najpierw hamujesz, potem skręcasz. Taka zasada.
Tak.
<clears throat>
To jest jeszcze staroszkolne hamowanie.
Super.
Właśnie.
Ja nie znam tego staroszkolnego hamu...
Jo.
No.
<laughs> A leci bokiem, leci, leci.
Leci.
Serio.
A, ale nawet się w miarę wybronił.
No. Mhm. No. I co mi z tego, że hamuję dobrze, jak i tak mi się pod...
Ło, uwaga, dobra.
Kurwa, biją się.
Hmm.
Uj, nie wiem. Ja to się nie będę przejmował.
Jo.
Wypierdzielaj ty Ambrozy. Nie, to koch, przepraszam.
Douglas, M P D w nim, z nim na spa walczył.
Właśnie. Dopóki się nie wywaliłem na głupi ryj.
<laughs> Jo, a to, to, to był hit w ogóle. Zresztą w sumie obaj waliliśmy się w tym samym miejscu, tylko na różnych kółkach.
Czyli do pół... No, czyli do połowy pierwszego kółka, nie?
Jo.
Żeśmy walczyli.
<laughs> Czyli no, sektor z małym kawałkiem.
No, prawda.
Jo.
All right, that was a one twenty-eight point two one.
Kurde, ja miałem przez chwilę zawał.
Jo.
Bo mi pokazywało zużycie dwa i pół, ale zapomniałem, że to było pierwsze kółko.
No jo. No już unormował się na dwa i jeden.
No, na, właśnie tak, tak dwa dwa miałem, teraz na dwa i jeden było.
Jo. Także tutaj to spokojna głowa.
No pierdzielne. No ja przecież nie mogę się w zakręt zmieścić. Mm.
Kurwa.
O,
Dobra,
Ja pier...
leci.
prawie muszę.
Dobra.
Nie, jeszcze w ścianie wylądowałem, kurde.
O, jestem w tym samym miejscu, co byłem.
Dobra.
Mm-hmm. Dlatego ja nie lubiłem jeździć tej kooperacji.
O, ale zwolnił. Dobra, jest git.
No nie mam szans z tymi botami, ty.
Hmm.
Dlatego ja nie lubię botów, które są szybkie na prostych, bo ja mam ten problem, że nie umiem być szybki na prostych.
Łe, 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 łe. Ale żem się niefajnie wparł o chyba Galela i przez to straciłem. M P D już widzę na miejscu P dwa.
Zgadza się.
Hmm. No, tutaj walki już nie będzie, bo ja siedemnasty teraz jestem, także mam inny cel na ten wyścig.
All right, that was a one thirty-three point eight eight.
Ja to będę ostatni w tym wyścigu.
Dobra.
Jak ja nawet nie mogę nikogo dogonić.
No i o Patryk, ale <laughs> jeszcze my mamy chyba z pół sezonu, nie? Do te, do dokończenia na tym modzie.
Super. No to fajnie, to ja chyba nie będę jechał, będę tylko na torach, w których jakieśkolwiek szanse na cokolwiek mam.
Dobra.
No to jakoś boty dopasujemy.
Jo.
Żebyś się nie męczył tak.
No!
O.
Ja się nie me... No to... Ja wiem, że te boty mają inteligencję zero, no ale to nie znaczy, że muszą mi się w tyłek wrąbywać to każde o okrążenie.
Hm.
I to jest <laughs> największy mankament ten.
No to fakt.
Ja jadę normalnie, a one mi się w tyłek wrąbują.
Podejrzewam, że jadą po ścieżce. Nie pamiętam, czy tutaj były talentca. Jeżeli były, to w którym wariancie.
A ten tunel to widzę dużo mi daje.
Mhm.
Naprawdę.
That was a one twenty-eight point nine nine.
Potem kuch na tym tunelu szybciej mnie dogania niż ja Suininena na tym tunelu.
A bo ten Q to akurat Chevroleta ma to.
A niby równe są osiągi z tego co wiem.
Niby jo, ale nie doganiają na przykład na Chevroletach.
Ale jak to?
Dobra, wy.
To nie wiem, czym to idzie.
E, ja bym nie powiedział, że tu ma znaczenie, które auto.
No. No i super, wyprzedziłem trzech, wyleciałem z jednego zakrętu i mnie ta trójka cała wyprzedziła. Ja nie rozumiem tych hamulców w ogóle.
O.
No, słab, no słabe są, no.
Tu trzeba się wspomagać zbijaniem biegów, tylko żebyś nie był na skraconych kołach, bo wtedy lecisz bokiem.
Wiesz, to jest taka dziwna technika, co ja ci powiedziałem. Najpierw hamujesz, potem skręcasz.
Dobra, kurde, będę zakręty ścinał wywalone w to.
Da.
No bo to jest jedyna szansa, żebym ja mógł kiedyś dogonić.
Ła. Dobra.
Jeszcze w Suininena teraz wpadłem.
Dobra, poszło dobrze. Jeszcze jest szansa, bo bufier zepsuł wyjście. Może się łapie w tunelu za Lottererem.
Dobra. Ej, bo ja se przełożenia zmieniłem i...
Jedziemy.
Z... Kurwa.
Co?
Zrobi... No bo ja sobie przełożenia zmieniłem, takie wiesz, krótsze, nie?
Krótsze, no.
All right, that was a one thirty point two three.
No i nie sądziłem, że zrobię jeden, że zejdę poniżej jeden dwadzieścia sześć.
Czyli na plus ta zmiana.
Oczywiście, że tak.
No pewnie, ja licząc tej jednej prostej, nie licząc prostej startowej, no to nie masz tu w sumie dużych prostych, no to...
No to... A pierdziele.
No jo, ale są większe obroty, nie?
Ja nie pojmuję.
To...
No jo.
Ja to nieraz pojmuję tego. Raz przejedziesz zakręt dobrze, a za chwilę ten sam zakręt przejeżdżasz omijając pół toru.
Hmm.
No! <laughs> Tak, jesteś od nich szybszy w zakrętach. To kurde, jak cudem, jak nie w zakrętach łykają.
Musiałem zobaczyć, jak jedziesz, tylko nie mam jak.
Jadę normalnie, kurde. Tak jak się powinno jechać.
Dobra. Mhm. Dobra.
A że one mają jakąś dziwną...
Linia.
No teraz... Teraz muszę poboczem jechać, bo mnie wypchnęły. O, dostałem...
No jo.
<laughs> O, o, strzelenie dostałem.
A to cwele.
Hmm.
O, o, wystrzeliłem kogoś. Na Kadzimę wystrzeliłem.
Brawo.
No to, no... Wyhamował przed...
W sumie Timo
Padł.
Były, były sto dwa metry?
Scheider szturcha. Jest, skorzystałem tunelu.
E dziewięć sto dwa metry zrobił?
one twenty-eight point
Nie wiem, bo nie patrzyłem.
A dobra.
zero six.
Hmm.
To...
Wiadomo jaki był zamysł, nie?
Kurde, to już dziesięć minut tylko zostało.
No.
No to szybko leci.
Tak.
A ten... A nie, bo teraz lew się tam... O, zapomniałem, że lew się siedzi.
Dobra, idzie piąta pozycja. Jest chyba pięć i pół sekundy straty do drugiego. No, do Kwiata tak. I to jest mój cel max, no bo M P D nie dogoni.
No odpaliłem się na, na ten drugi wyścig.
Jo. No w pierwszym wyścigu pamiętajmy, że jadłeś jeszcze, to też miało znaczenie.
Tak, grzanki, ale musiałem dwie zjeść bez y, keczupu, y, musztardy i tego. I kapusty, czyli na sucho można by powiedzieć.
Mhm. Tak.
Jadłem.
Czemu?
No bo ma, od mamy wziąłem na szybko, bo zrobiła. No to głodny byłem, no to już mówię, a już zjem tak, nie? Ale jak była połowa wyścigu, to powiedziałem, mamę, weź mnie tu nałóż tego i tego. No i jak byłem wyciszony wtedy, co do ciebie, Patryk, mówiłem, to wtedy mi nakładała.
That was a one twenty-seven point six four.
Dobra.
Czyli taka to strategia była
Jo. Tajemnica została wyjaśniona.
na ten wyścig. No właśnie.
A tak na Andrettiego, czyżby od zewnętrznej? Tak jest.
A więc awans dla jego.
Prawda?
Mój samochód lepiej jeździ po, po trawie niż po torze.
<laughs> Nieźle.
Taka rajdówka.
Jo. No w sumie Porsche dziewięćset jedenaście to przecież też była w sumie rajdówka.
Dawać mi tu kurde Abarth, a to ja tym Abarthem lepiej niż pechę.
No właśnie.
<laughs>
Hmm. Ej, bot Haupt awansował na drugą.
Prawda? Kwiat spada. Zresztą tempo widzę, że mocno spadło Kwiatowi. No i nawet ja go już teraz wyprzedziłem. Bez żadnego problemu na prostej.
Dawaj, Patryk, dawaj.
Dobrze. On trzy sekundy z haczykiem do Haupta.
No ja tam widzę, no nie, niewiele.
Hmm.
E, ten pierwszy zakręt to prawie na pełnym gazie można.
No.
No, można, tylko to jest troszkę ryzykowna opcja.
Chyba poboczem.
<laughs> Troszkę odpuścić można.
Nie, no właśnie nie poboczem.
A u mnie to poboczem tylko.
That was a one twenty-eight point zero one.
No dobra. A zyskujesz coś na tym?
Nie.
<laughs>
Ta, te części do odcinka specjalnego.
<laughs>
A, a to akurat cen-, cenne części.
Sekund. <laughs>
Jo.
Te części sekundy do odcinka rajdu Belgii.
Tak.
To ma sens.
Jo. No my na dwóch pierwszych O S-ach się z M P D porozwalaliśmy, także dopiero my teraz nadrabiamy na tych O S-ach trzy i cztery.
O! Tylko tyle, żeby odrobić, to ja nie wiem, czy my w ogóle w dwudziestce będziemy.
E. No w sumie jo, jakby zliczyć te czasy, to jo. No zwłaszcza, że ty nie ukończyłeś pierwszego O S-u, no to za, wiesz jak to, że no w Rally dwa, no to jest doliczenie tam paru minut.
No właśnie. No właśnie mi się kojarzyło tak, że się doliczają minuty wtedy.
Jo, tylko nie pamiętam ile, czy dwa, czy cztery, coś mi się kojarzy.
Ja myślę, że nad pięć. A może to od etapu zależy.
Może, tego nie powiem, bo nie w temacie jestem. Jak tam godzina na torze? piętnasta już minęła. Całkiem szybko, bo jedenasta trzydzieści zaczynaliśmy.
No. No i Patryk drugi.
Tak, wyprzedziłem Haupta.
That was a one twenty-seven point eight eight.
Choć teraz ma lepszą prędkość na prostej, ale już kończy się prosta, więc może mieć problem. No nie zdecydowała się na atak do pierwszego zakrętu, także mam na razie pewne drugie miejsce.
No i fajnie.
Też myślę, że fajnie.
No i teraz gonitwa za M P D, jo, jo.
No, ale musiał być, być od M P D szybszy, a na to się raczej nie zanosi.
Nie no, ja cheaty odpaliłem w postaci seta to.
A. Pytanie, czy dużo tam można zmienić w tym setupie?
I... Nie no, przełożenia i chyba małe, mniejsze ciśnienia dałem, żeby lepiej się skręcała.
No w sumie jo, w sumie też zapomniałem teraz tego zrobić, przecież tutaj opony mają dobrą wytrzymałość, no to można ciśnienia spokojnie zaniżyć.
A no jo, to na najniższe w sumie można dać.
Jo.
A, to, to następnym razem będziemy wiedzieli. Bo my potrzebowaliśmy odświeżenia, nie?
Jo.
Z, z modem.
No jo, jo.
Jo? Jo.
Hmm. Pięć minut.
Zgadza się.
That was a one twenty-nine point seven two.
Jo, to pewnie jeszcze koło siedemnastej godziny czasu serwerowego skończymy wyścig. Także powinniśmy zdążyć.
No trochę ciemno będzie.
Znaczy no ciemniej niż teraz, ale jeszcze nie powinno być ciemno. Raczej przed, przed dziewiętnastą nie powinno być tak źle.
Dobra. No to dobra.
Hmm.
Mnie trochę kusiło, żeby do boksu zjechać, ale nie wiem, jakie tu jest ten. E, ile się opony wymienia. To wolę nie ryzykować.
No jo. Nie no właśnie chyba opony się dość długo zmieniało, więc to chyba nie byłby najlepszy pomysł.
To potem wtedy.
Pamiętaj, że wtedy, znaczy nie wiem, czy tam w wyścigach tego typu już stosowali te szybkie yy, rozkręcanie kół, czy jeszcze mieli te starodawne, co trzeba było każdą śrubę z osobna rozkręcać. Na kilku śrubach zrobione.
W siedemdziesiątych latach? O, no nie wiem, nie wiem.
No właśnie dlatego mówię, nie, że mam, nie jestem pewien. Musiałbym obejrzeć Le Mans siedemdziesiątego roku i zobaczyć.
That was a one twenty-nine point three six.
To akurat było to Le Mans, gdzie najmniej aut do mety dojechało. Z sześćdziesięciu startujących, czy tam pięćdziesięciu pięciu dojechało tylko siedmiu.
O cholera.
Hmm? To nawet w pierwszej edycji w historii było więcej, bo wtedy dziewięciu dojechało.
Czy to jest taki najmniejszy w historii?
Jo.
O kurde. A dlaczego? Bo siedemdziesiąty rok. To musiało być siedem.
No jo. Hmm.
No, strata z M P D rośnie, ale przewaga też jest ok, także tu na razie wszystko gra. O, Perez widzę, coś jest daleko z tyłu. Ciekawe.
Dziewiątka, co mu zrobiłeś?
Hmm.
Nic.
Hm, dobra.
Ja nawet nie wiem, czy ja się z Perezem widziałem w tym wyścigu.
Może do boksu zjechał.
Mm, nie.
Nie, bo nie ma, nie ma, nie ma tej informacji.
A, dobra. A jo, bo wy macie tą tabelkę gridową.
Jo.
No ja to muszę zedytować wreszcie.
Hmm. Dwa kółka jeszcze. Ta, dwa kółka jeszcze.
Zgadza się.
That was a one twenty-nine point five two.
No nie był to tak udany wyścig jak tamten, ale no po pierwsze za dużo czasu straciłem na walce z pozostałymi, a dwa no M P D jednak przycisnął względem tamtego wyścigu.
No złapał wiatr w żagle.
Jo.
Jak to się mówi.
Dokładnie. No spadł.
Ale nie wiem, czy w tamtym wyścigu nie pobiłem twojego rekordu okrążenia.
Na pewno, bo ja tam miałem dwudziestkę szóstkę chyba, więc teraz na pewno byłem szybszy.
Mm.
To mi się wydaje, że miałem dwadzieścia sześć.
Znaczy nie, w sensie w tamtym.
Ja wiem, o pierwszy wyścig chodzi.
No jo. Jo? Jo. To ja nie wiem też.
No. To po wyścigu sprawdzę.
Dobra. No a teraz to już do dwadzieścia siedem trzy.
Jo.
Tempo spada, no i też błędy jakieś tam mniejsze.
O, bo... Nie potrafię jeździć z tymi botami, one są nie... No jeszcze w ogóle ściąłem tor.
Hmm.
E. One są nierówne.
Hmm.
Mówiłem.
Raz jadą za szybko, raz jadą za wolno.
That was a one twenty-eight point seven seven.
No ale czternasty jesteś, to tam w połowie stawki nawet git. Punkty są.
Już będę... Już trzynasty byłem przez chwilę.
trzynasty, no dobra.
Bym do boksu zjechał, ale linia jest za daleko.
Prawda. No to koniec knockout.
No, udało się, no.
No.
Sobie zaparkuję obok safety cara.
No kurde. <laughs>
Dobra. No i prosta.